Albo
Cześć, ja jestem Macu i nagrywam sobie T N T Runa, jest ze mną.
Karol jej.
Ale Karol...
Siema. Studiu jej.
Studio! Dobra, dobra. A zobaczcie w ogóle, jaki koleś ma nick.
Studiu.
Gówno, nie, cebula y, z gównem? Czy jak to było? Już nie pamiętam.
Czekaj.
Fuck, już spadłem, fuck.
Gówno z cebulą. Naprawdę, Macu?
Wiem, ale chciałem pokazać widzom y, ten nick, no nie?
Gówno z cebulą.
Żebym się obracał wokół siebie.
Gówno z cebulą.
No, po prostu świetny nick. Ale oryginalny, or-, oryginalny, to jest ważne.
Oryginalny, tak, trzeba to przyznać. Oryginalny, oryginalny.
Dobra. Shit, dobra. Kurde, na odcinkach to pewne będę tak lamił, że to jest, kurde... No pewne, pewne.
A bez odcinków też nie lamisz?
E, czy po...
To nie miało sensu. Bez odcinka.
Wie, to było bez sensu pytanie, ja w ogóle nie ogarniam.
<laughs> Inaczej.
Nie ogarniam, o... nie wiem, o co zapytałeś nawet. <laughs>
Czekaj, <laughs> czekaj. A bez odcinka nie lamisz? O.
E, no, zazwyczaj. No bo wiesz, stres trochę, chcę, żeby fajnie wyszło. Słuchajcie, widzowie, wiecie jak to jest, przecież oglądacie Reziego, Blowa i tych wszystkich fajnych youtuberów. No to wiecie, kurde.
O, razy.
Dobra, na razie idzie mi dobrze, zostałem sam. Najwyżej jestem chyba.
Jestem na przedostatniej.
Aha, no to nice, nice, nice.
Nice, nice, good job, good job.
<laughs> A nie, jest tu jeszcze jeden gościu, dobra. Ale, nie, też. No i... Ach, no ja no słaby, nie, no debil, no debil.
Ja pamiętam, jak pingwin kiedyś zrobił tak, że spadł z chyba z drugiej na sam dół.
Wiem, ale to średnio idą te minigry.
Mm.
Sorry, że tak kurczę hejtujemy youtuberów, no ale po prostu...
Hejcimy go, ale...
E, no tak trzeba. <laughs> Nie no, żart. <laughs> Nie no, żart, to było chamskie.
Fuck, ja jestem na ostatniej.
Kurde. Ja znowu spadłem, dobra, ale jest ilu?
G G, G G.
Ośmiu, o kurde, o kurde, o kurde.
Osiem. O.
Nieźle się trzymają. Ale dobra, idzie, jest git, jest git, idzie. No i po co sprinta włączasz? Po co, Macu, po co? Okej, pięciu, pięciu. A ty żyjesz?
Pięciu. Tak.
Eee, Karol.
Eee, nice.
Kurde. Jesteś z ciebie, z ciebie dumny.
Dumny?
Tak. Dumny.
Masz mnie szukać.
Co?
To, no wiecie, ma beatboxer, no nie?
Ogólnie jestem wielkim fanem Sida. Chciałbym go pozdrowić, bo on na pewno to oglądnie.
<laughs> No fuck.
O fuck it, spadłem.
No, no, no ja wiedziałem. A ja wygrałem!
Ej, to byliśmy ostatni. My byliśmy na ostatnim na arenie.
Co?
Byliśmy ostatni na arenie.
No, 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 to dobrze chyba, nie?
Przeze mnie wygrałeś, ja się poświęciłem tak naprawdę.
<laughs> No, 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 no. Okej, jesteśmy na kolejnej arenie. Mam nadzieję, że znowu wygram, bo jestem zajebisty.
Ej.
Ale nie, tobie też poszło przed chwilą dobrze.
No,
No drugie miejsce, no nie? To jednak też dobrze.
no bo miałem drugie miejsce. No.
No, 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 także szacun, szacun. Kurde. Jezus, jakżem się machnął śmierć. Tylko prawdziwą śmierć, nie w Minecrafcie.
Lol.
Taki... Nie, dobra, to było dziwne.
No bardzo dziwne.
No, to było, to było bardzo dziwne.
Eee, bardzo dziwne. Taki,
Ale bardzo. Dobra.
taki bardzo, bardzo... <gasps> Fuck it, co?
Dobra, najwyżej... Nie, jeszcze jeden gościu jest tam. Dobra. Spróbujemy go zrzucić. Tylko że będzie ciężko.
Masz go zrzucić?
Zrzucić.
Myślałem, że zrzulić.
Też mogę.
Aha.
Zapytam. Dobra, idzie mi naprawdę zajebiście. Okej, gościu tutaj już widziałem, że nie miał klocków. Ale skubany się trzyma. O kur... O ty skurwa. <laughs> Przekleństwo. Ej, taki slow motion. Ty skur... Dobra, dobra, spadł. Jestem najwyżej, tylko że ja już nie mam w ogóle tu klocków.
Ja bym to zacenzurował mocno.
Fuck! Dobra.
Fuck it.
Fuck!
Fuck, jestem na przedostatniej.
Fuck! Wpadłem!
No serio?
Jezu, ale to było lamerskie. Eee.
Najbardziej lamerska akcja roku?
Jezu, ale to było słabe. Okej, tym razem sobie zagramy w Quake'a, bo mi co fajnie się gra. Namowi- udało mi się namówić Karola. On nie lubi tego. Ale.
Bo zawsze przegrywam.
Bo jesteś lamerem. Nie, dobra. Kurde!
Fuck it, no.
Dobra, ja ogólnie, słuchajcie, tu kokrzę i mam żelazną motykę już. No, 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 no.
Już masz żelazną?
Tak. No, no, no. Już y, sobie wczoraj kupiłem. O, fuck, nie trafiłem.
To kiedy diaksowa?
E, wiesz co, trzeba jeszcze złotą kupić wcześniej.
Przecież złota jest gorsza niż żelazna.
Okej. Nikogo nie ma, dobra. Dobra. A widzisz.
Ta szybkość.
To ciebie zabiłem, lol.
No.
Nawet nie zauważyłem. Uuu. Fuck, byś mnie zapał.
Jest! Karlostudio zabił kogoś, jest. No kto wie?
Fuck, jak się skąpił. Nie wierzę. Dobra, jestem teraz w takim beznadziejnym miejscu i żeby tu wyjść, trzeba takiego trika, o tutaj. Widzicie. Wiecie, Macu wiem, bo Macu gra. Macu lubi Quake'a.
Wiem, gdzie ty jesteś.
I ogólnie... A nie, jestem pierwszy. O, tam się skampił, wiedziałem. O, jest, nice, dobrze. Okej, teraz.
Jest. Nice. Mam drugiego killa, jej!
Dobra, jest osiem. Jest nieźle, jest nieźle. A, mam cię, gnojcu. A w ogóle coś mało osób gra. Coś mi się wydaje, bo nigdzie nikogo nie widzę.
Fuck it. Kto to był ty?
Mało. Nie, nie, nie.
No kto? Jakiś Rafalus.
Ej, serio, tutaj nikogo nie ma. <laughs> Jest ciągle tego samego gościa zaryb... Yy, zabijam. Nie wiem, gdzie jest reszta.
Za... Yy, zabijam.
Ej, ja serio nie wiem. Widzowie, ogarniacie, o co chodzi? Bo ja nie.
Co?
Ogarniacie, o co chodzi? Ten serwer jest pakowany, nie polecam. Nie no, żartuję.
Kurde no! Ile ty ładujesz to?
Yy, szybko właśnie.
<laughs> Jaki rym? No kurde no, ile ty ładujesz to?
Jej, jej. Jej, Jezu, jak to długo trwało. Jak to długo trwało.
Macu. Biegnę za tobą.
Nie, gdzie jesteś?
Biegnę.
Dobra.
Dobra. Będę szedł za tobą i jak się pojawi, to cię szybko strzelę. Ale raczej ty mnie szybciej strzelisz, no ale nic. Uznajmy, że ty mnie... Znaczy, że ja ciebie, ale na pewno ty będziesz też.
Nie wierzę, nie wierzę.
Kurde no!
Aaaa, mam cię.
Ej, nie nagrywasz tego, nie?
Nagrywam.
Lol.
Nie, bo ja wiesz, ja nie robię tutaj, nie włączam, no nie? Za każdym razem.
Jak ja nie cierpię Quake'a.
Ja nagrywam jednym ciągiem to. Aha, właśnie. E, no, witamy na kolejnej arence. O fuck, ty zarypałeś mnie, lol.
To nie ja.
Karlostudio mnie zarypał.
To nie ja!
To ty byłeś.
To nie byłem ja!
Aha. Tak? <laughs> Dobra. Lubię tą mapę, bo tu można takie fajne robić... Yy, kurde.
Freestyle. <laughs>
Yy, jak to się mówi? Kurde, nie, nie wiem.
Dubstepy.
No załóżmy, że takie dubstepowe akcje. Z dubstepem, no nie? W tle. Tak jak było w y, poprzednim odcinku tam, co w Quake'a żeśmy sobie grali.
Okej, okej. O, nice, nice. Tu będzie szybciej trochę, więcej ludzi graje ogólnie.
No.
Będzie fajniej, ciekawiej trochę. Dobra.
No to dlaczego ty zawsze wygrywasz w Quake'ach?
Nie zawsze. Są goście tutaj naprawdę.
Dobra, gdzie ty jesteś? Ja ci się oddam fragi i będę szedł.
E, co odwalałem w tego Quake'a. I... Chciałem zrobić taką fajną akcję. O, double kill. Nie, myślałem. Dobra.
Jezu, zabiłem kogoś.
Cześć.
Kurde, ile ty ładujesz to?
Fuck. Kurde, słabo mi idzie.
Ale go ściągnąłem!
A, wiedziałem, wiedziałem, że ktoś za mną będzie, kurde.
Masakra.
Nie, i nie mam X-raya ani żadnych nudusów i tak dalej.
Po prostu ma dobrą myszkę.
A ty masz taką samą.
No wiem.
<laughs> No. Ty, ty.
Tylko on ustawił lepsze cheaty.
O, nice, nice, dobra. Teraz. Wszyscy są gdzieś tam. Gdzie?
Macu ustawił sobie Ultra Core cztery.
Nie słychać w ogóle, co mówisz.
Macu, Macu, ma, Macu cheatuje.
Aha. A.
A, no tak.
Jo, to było ładne. Dobra. Z K K F-a żeśmy zabili. No i teraz Verteza. <laughs> W ogóle tutaj mają skiny youtuberów znanych.
Według mnie to jest żałosne.
Znaczy wiesz co, może po prostu...
I patrz, ktoś ma twój skin. Lol.
<laughs> O, nice. Verteza. No i wygrałem. No i oczywiście.
Jezus, ile ty to... Nie.
<laughs> Ale szybko. Patrz, gościu, który był na drugim miejscu, miał tylko jedenaście. No nie wiem, o co chodzi.
No bo ty jesteś O P, ty to że szybko kupiłem.
Jaki O P, chłopie?
O P jesteś.
Dobra. Słuchajcie. Dziękuję. Oczywiście komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się żegnam. Karol.
Też się żegnam.
No i dobrze. Na razie, yo.